Siemano, witajcie z tej strony Łowca Ibra. Pewnie na początku myślicie, że to kolejny odcinek podróży po mojej wsi, ale nie. Dzisiaj będziemy robić coś innego. Dziś będziemy iść w miejsca, iść po prostu w miejsca, gdzie wskazuje nam RANDOAUTICA. Więc idziemy. Tutaj już na filmiku raz widzieliście to. No to dlatego idę tu drogą polną. Ja wiem, gdzie mamy iść. Mam pokazane na komórce. No i idziemy w to miejsce. No bo może tak o gruszeczki. Bo może tak tylko te same podróże nie będą aż takie ciekawe. Chociaż większość mówi, że ciekawe. Dla mnie też to się podoba. Ale dziś będziemy patrzeć. No, patrzeć, czy ta RANDOAUTICA działa. Ta RANDOAUTICA, już wam mówię, co to jest. RANDOAUTICA to takie coś, że niby pokazuje nam, że coś ma tam być, czy coś ma tam się wydarzyć, czy coś tam będzie ciekawego, fajnego. No to to jest właśnie ta RANDOAUTICA. No i właśnie, nie, to nie tutaj. No i właśnie, że coś mamy niby znaleźć tam, chociaż wątpię, że coś znajdziemy. Już idziemy. W sumie chyba będzie lepiej, jak wam będę nagrywał, albo nie, poczekajcie. Jak ja dojdę tam w to miejsce, albo będę już blisko, to wtedy się zobaczymy. No to cześć. Widzimy się zaraz. Moi drodzy, już właśnie dochodzimy. Zaraz będziemy w tym celu, co nam pokazuje. I czekajcie. I to właśnie powinno być tu. No tutaj to za bardzo nic nie ma oprócz grzybów. No i to tyle. No nie wiem, jeszcze jakieś gałęzie, co tu, no tutaj to nie wiem, co to.
Aha. Czyli, że nic za bardzo tu nie ma. No tam są jakieś szyszki, ale to chyba nie o to chodzi. No dobra, a tu liść jakiś i patyk. No dobra, no to teraz wyszukamy za chwilę drugie miejsce i widzimy się zaraz, jak będziemy szli w te drugie miejsce. No i idę w kolejne miejsce. Okazało się, że jest to tu blisko. To coś, no to idziemy. Właśnie tutaj. No ale mam nadzieję, że nie będziemy tu wchodzić, bo tam jest chyba wstęp wzbroniony, ale gdzie to jest? Zaraz powinniśmy chyba dotrzeć na miejsce. Jejku, jaka trawa. No i właśnie i dotarliśmy już. No nic za bardzo tu ciekawego nie ma. Chyba że to w sumie? A w sumie? No w sumie to jest fajne. Nie wiem, co to jest za krzaczek. Ale to jest akurat fajne. Powiem wam, tam też rośnie. Jeśli chodziło o to, ale to... Chyba że o to coś, chyba że... A może to nie może dotykać, nie wiem. Chyba że o to coś rośnie na przykład, że... Nie wiem, może, że długo, czy coś. Nie, znaczy źle powiedziałem wam, że może to niedawno urosło. Nie wiem w sumie, kiedy to urosło. No ale może można tak powiedzieć, że to o to chodziło. Chociaż sam nie wiem. Tu chyba coś chodzi, ale no dobra. I jeszcze pójdziemy w dwa miejsca i będziemy kończyć odcinek, więc no. Dobra, no to wybieramy następną miejscówkę i idziemy, dobra. No to idziemy. Czekajcie chwilę. Kolejne miejsce mi pokazało, to jest właśnie od temu. Pokazało mi minutę drogi. Czy tam półtorej minuty. Mam nadzieję, że gdzieś będzie dalej, bo ja nie chcę już tutaj za bardzo. Bo no w sumie tu nie masz takiego czegoś, że nie wiem, a tam brzozy połamane? No chyba brzozy połamane. Dobra. No chyba tutaj zaraz się okaże. <clears throat> Tak, to tutaj.
Jejku, się przestraszyłem, że tam coś jest. No tutaj jakiś jest grzyb. Jakieś takie kamyki, grzyb. Tutaj coś, grzyb. No nic tu teraz bardzo nie ma. No tam jest coś jeszcze. O, ten jakiś kamień. A nie. Dobra, no to teraz ustalę miejsce na mapie i tam idziemy. Mam nadzieję, że gdzieś indziej, a nie, że tylko tu w pobliżu będziemy pokazywać. Dobra, no to się zbieramy i idziemy, no. Była sarenka tam. Jeśli chcecie wiedzieć, to tutaj też pobiegła sarenka. No, nie zdążyłem tak do końca. Albo było słabo widać, albo w ogóle nie było widać. Ale kolejne miejsce. Ale tutaj chyba ja tu o tak o, jakoś tak kamerę zainstaluję. Albo tak o. Może to będzie dobre. Albo tutaj o. O tutaj. No. I będziemy patrzeć potem, moi drodzy, oglądać to. Dobra. Kolejne miejsce mi pokazało gdzieś. Tu mam iść. Właściwie nie wiem. Właściwie to fajnie, że tutaj wybiegła jakaś sarenka, ale no cóż, szkoda, że nie sfilmowałem. Dobra. Tutaj mam chyba wejść. I zaraz dotrzemy na miejsce. Chwila. Czy tu będzie coś lepszego? Czy tak, czy nie? Chwila prawdy. I zobaczycie to za 3, 2, 1.
No może to jest fajne akurat. No i kamień tu jeszcze jakiś jest. No kamień też jakiś jest. I to coś. Czyli od razu chyba mogę już powiedzieć, że... Już chyba mogę powiedzieć, że RANDOAUTICA nie działa. I co tu więcej jeszcze wam mówić? Chyba już nic. No bo szliśmy chyba w parę miejsc. Nic tam nie zobaczyliśmy. Tak naprawdę. No i to chyba wychodzi, że RANDOAUTICA nie działa. Dobra, jeśli chcecie jeszcze więcej takich odcinków, no to piszcie, chociaż wątpię, że ktoś będzie takie odcinki chciał, że szukamy czegoś, czego naprawdę nie ma. Chociaż to by się zgadzało, bo to w końcu taka RANDOAUTICA, która nie działa. Ale dobra, no to ja będę już wracał do domu po takich podróżach, a wy ten odcinek widzicie w piątek, a nagrywam go we wtorek. Tak, dobra. No to ja już będę się zbierał. No to chyba arrivederci. Dobra, to ja już idę. Mam nadzieję, że kiedyś się trafi mi, że nagram jakiegoś zwierzaka. No to mieliście długi dziś odcinek. A będziecie oglądać go w piątek. Tak, w piątek ten odcinek zobaczycie. Tutaj jaszczurki chodzą. W piątek go zobaczycie, a w sobotę będzie odcinek pytanka od widzów. Więc ja byłem łowca Ibra. I już się żegnam z wami. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić subskrypcję i łapkę w górę. Dobijemy 200 subskrypcji, a kiedy dobijemy 200 subskrypcji, to już wiecie, bo oglądaliście odcinek w... Zaraz kiedy? W czwartek. Tak, w czwartek. Chociaż jeszcze mogę powiedzieć, że będziecie oglądać, ale już jak to oglądacie, no to znaczy, że już oglądaliście. No. Więc no, mówiłem tam taki zwykły filmik i zapowiedzi takie jakby można powiedzieć, no ale dobra, no to... A w sobotę pamiętajcie, pytanko od widzów. Nie wiem, czy zrobić tak jakoś raniej, czy później, ale no. No to ja będę się zbierał, no to cześć.